Cześć, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z naszej krainy. <laughs> Maciek, powiedz tą nazwę.
Siemanko, bo ja w ogóle to jestem Maciek i jesteśmy na Misterious Island.
No właśnie. <clears throat> Taki mały update musimy zrobić, taki dosłownie krótki, maksymalnie 10 minut ten odcinek będzie trwał. Chcemy wam pokazać bardzo jedną rzecz, którą i tak już widzicie, ale i tak pewnie jej nie widzicie dosłownie całkowicie, tak więc...
My tu stoimy, po prostu.
<laughs> Tak więc po prostu ją pokażemy, a później jak już pokażemy to miejsce, bo tylko to chcemy w sumie zrobić, to mamy wam coś do powiedzenia, bardzo ważną rzecz do powiedzenia wam mamy, bo tak moja składnia jest dzisiaj bardzo genialna.
Bajcie, bajcie, bajcie.
Badzia, badzia. Ale o tym powie Maciek później, a chodź Maciek, tylko tak, żeby tak nie było widać, tak wiesz, tak boczkiem, boczkiem, albo tak wiesz, tak o, tak.
To tyłem.
Stań obok mnie, żebym cię widziała, o. I na 3-4 się odwracamy, okej? Okej?
Tak, tylko jakby co to tego nie nagrywam, więc mi wsio udobne.
Gotowy? Aha. Pff, teraz mi mówisz!
Tak.
<laughs> Dobra. Gotowy? Gotowy?
No.
No to 3, 2, 1.
Jeden. Pam, para, pam, pam, pam.
Pciu! Tak, to jest świątynia.
Cycków.
Jej, to jest świątynia cycków. Zrobiona na super ekstra zawalistych, jakby to Maciek określił, zawalistych live'ach, które są od dzisiaj, co tydzień w piątek o 20 na hitboxie moim.
O 20 do 22, no w porywach do 22:30.
Dobra, ale o tym później powiemy. Chcemy was oprowadzić po tej właśnie świątyni, którą zbudowaliśmy właśnie na tych live'ach. I co?
I dlaczego ktoś tutaj naspełnił kurczaków?
Wiesz co, one same tutaj przyszły, wiesz?
To cycki je przyciągnęły.
One mają po prostu jakąś taką manię przychodzenia tam, gdzie jest dużo osób. Od razu powiem, że ta świątynia to jest po prostu takie publiczne wejście do netheru, ze względu na to, że no przyznajmy się, trochę tych netherów <laughs> sporo porespiło się u nas na wyspie i każdy po prostu wchodził do swojego portalu, a wychodził zazwyczaj u Dumcia. Tak więc <laughs> Macieju w skrzyni <laughs> przy wejściu. Tak więc stwierdziliśmy, że zrobimy taki jeden publiczny.
Uważaj.
Maciek, pomóż!
A!
Jak to powiedzieć publiczny? Jak już zaczęłam publiczny, to muszę publiczny skończyć.
Publiczny portal do Netheru, przez który będzie wchodził każdy, będzie po prostu jeden taki tep główny.
O! No właśnie. Wszyscy już po prostu zaczynają już wyłączać swoje nethery, tak więc no nie powinno być więcej problemu. I teraz tak, to jest jeszcze świątynia też cycków, tak jak widzicie tutaj dwa piękne cycki, na którymi ostatnio...
A to jest generalnie po to, żeby no nie spełnić się u kogoś w domu, jak się będzie wracało.
Właśnie, no Dumcia, no tak jak mówiłam.
No bo u domcia wszyscy były.
<clears throat> Te cycki bardzo się podobały Bogusiowi, ale tego nie powiedziałam, pozdrawiam Bogusia.
Dobra, Boguś.
Tak, i tutaj jeszcze będzie coś jeszcze tutaj będzie, tak więc to jeszcze nie jest skończone, ale na pewno jest skończona góra. I na górze <laughs> Piękna klatka schodowa, która szczerze mówiąc mogę wam pokazać bez teksturpaka, która bez teksturpaka wygląda obrzydliwie.
Klatka schodowa.
Dlatego gramy...
Co ja wiem?
Uwierz mi, że tak. Dlatego gramy właśnie na teksturpaku.
Jak płatki czekoladowo-mleczne.
<laughs> Tak to wygląda bez teksturpaka. No prawda, no beznadziejnie. Dlatego gramy na teksturpaku i w sumie każdy grający powinien mieć ten teksturpak włączony, no ale no...
Ale ja nie lubię.
Ale tak jak Maciek nie lubi, no to nie lubi, musi się męczyć. No, o, dobra.
Nie, mi tam się podoba.
Tak więc tak. I na górze jest więzienie. Uwaga, mamy na serwerze więzienie. To jest więzienie głównie dla osób, które... Dam, dam, dam.
Nie lubię cycków.
Dokładnie. <laughs> Maciek, wejdź do tego miejsca tam. Czekaj.
Ja mam wejść, ale ty filmujesz, więc ty możesz wejść.
Dobra, no to ja wejdę. Okej. Każda klitka jest dosłownie 3 na 4. Ma łóżko, ma toaletę, żeby można sobie było zrobić, no wiadomo co.
Tudzież się wykąpać.
Tudzież się wykąpać w własnych odchodach, jeżeli ktoś lubi. Oświetlenie, jakaś tam roślinka i w sumie o tyle. Nie jest noc, więc nic nie położę, no ale trudno. Maciek, wypuść mnie. O, dziękuję. Tych klitek jest tutaj 2, 4, 6, 9. 9 klitek, z czego dwie są nieczynne. I już pokazuję dwie nieczynne. Te dwie są nieczynne, nie ma nawet do nich wejścia, dlatego, ponieważ są one skażone. Tak jak jest tutaj pięknie napisane cela skażona, tak one są skażone. Jak widzicie, tam jest troszeczkę zielone.
Nie ma do nich wejścia, nawet jeżeli by się chciało, ponieważ przycisk ten przeszkadza.
<clears throat> Tak, podczas projektowania tego pomieszczenia całego nie pomyślałam, że no nie będzie działać. Tak więc dlatego są to cele skażone. I tak wygląda świątynia. I to jest świątynia cycków. Jej, każdy, kto lubi cycki, klika łapkę w górę.
I daję suba.
<laughs> I daje suba. Bo jak nie da suba, to...
To walnę was w czuba.
<laughs> To Maciek powiedział, ja się pod tym nie podpisuję.
<laughs>
<laughs> Dobra, tak więc to jest to, co robiliśmy przez ostatnie dwa live'y, takie godzinne czy coś koło tego. Jeszcze pomiędzy live'ami oczywiście robiliśmy. I żeby nie było, że skończymy na cyckach, będzie też świątynia odbytnicy? Jak to było nazwane?
Nie wiem, chyba tak właśnie.
No, w każdym razie, odbytnicy, czego jeszcze?
She's got the penis.
She's got a penis i takich innych jeszcze rzeczy. I od razu bez...
Takie bardziej plus 18.
Tak, bez hejtów, bo to jest oczywiście zabawa, to jest wszystko w ogóle robione dla beki, no, a nie żeby ktoś to traktował bardzo poważnie, bo to już mija się zupełnie z celem, mamy się bawić, a nie mamy robić z siebie jakichś porządnych i normalnych ludzi, tak, bo oczywiście nikt nie jest normalny, nawet Maciek nie jest normalny, bo ostatnio przez te cycki cały czas mi mówi o cyckach i po prostu ja już nie wiem, co ze sobą zrobić.
Dla beki robione. No. To jej wina!
On... <laughs> No właśnie. No, tak więc muszę wam powiedzieć, że to jest ostatni odcinek
<laughs> Regularny YouTube'owy u Lotty. I u mnie w sumie też, ponieważ miała być seria, ale wyszło jak wyszło, ponieważ jestem praktycznie na każdym live'ie u Lotty z Misterious Island, to doszedłem do wniosku, że nie opłaca się, ponieważ pomiędzy odcinkami by się tyle zmieniało, że to choroba jasna.
tak, z tego serwera. No właśnie, dlatego chcemy wam powiedzieć, że co tydzień w piątek o godzinie...
Aha.
Ha, byłam pierwsza, byłam pierwsza!
Co tydzień w piątek o godzinie 20:00 będzie live właśnie z tego serwera, na którym na 100%, no dobra, no na 99,9%, o, kurczaczka zrespiłam, na 99,10% będzie Maciek, bo czasami może mu coś wypaść, tak? Ale ustalony jest tak termin, żeby Maciek zawsze mógł być. O, w ten sposób.
Znaczy, prawdopodobieństwo, że coś mi wyskoczy w piątkowy wieczór jest tak minimalne, że aż nikłe, więc...
Dlatego 99,9.
Prędzej mi coś wyskoczy w środę, a we wtorki mnie niestety nie ma i w czwartki, więc...
Tak, i te live'y będą na Hitboxie, link macie w opisie. I na Hitboxie będą też live'y w wtorki i środy, ale to już jest inna bajka. Macie wszystko tam na Hitboxie rozpisany, cały regulamin, całe FAQ, terminy i tak dalej, i tak dalej, ale z tym musicie się sami zapozwać.
Zapozwać, tak.
<laughs> Zapozwać, tak. Zapoznać. Odsyłam was tam do tego i tak właśnie piątek, 20, Lotta, Maciek, Misterious Island, live, tak, no.
Live, live, może nawet kogoś zaprosimy, ale zobaczymy.
Live, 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 live.
Live, live. There's no life.
<laughs> On the Saturday.
<laughs>
<laughs>
Saturday Night Fever. Staying alive, staying alive.
Stay alive. Dobra, nie, ja kończę, bo już zaczyna nam odbijać, a wy nie, no.
I słuchajcie, też na live prawdopodobnie, że skosimy trochę tych drzewek, bo ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby zalesić całą wyspę, ponieważ na początku w ogóle nie było drzewek. To ktoś wpadł na pomysł zalesienia całej wyspy, no i teraz to wygląda jak wygląda.
No i ta cała wyspa jest taka, tak więc jest co robić, powiem wam, jest co robić, czekamy jeszcze na przedłużenie serwera, bo póki co nie dostałam jeszcze odpowiedzi, ale czekamy na przedłużenie serwera i live'y będą. I co więcej, skoro rezygnujemy na YouTubie z Misterious Island, to będzie w najbliższym czasie zastąpiony ten serwer jakąś inną serią po prostu, bo mamy wykupiony serwer, taki pięcioslotowy chyba, nie Maciek?
No. Mamy, no.
No, Maciek się właśnie dowiaduje, że będę z nim nagrywać jakąś serię. Tak <laughs> więc możecie być przygotowani na to wszystko już w najbliższym czasie, dosłownie w przeciągu 2 tygodni powinniśmy z czymś ruszyć.
No.
Tak?
Nie wiem, zobaczymy. Przecież mam ferie, to będzie na bogatości.
No właśnie, ja mam sesję. <laughs> Dobra, to w takim razie piątek, 20, każdy piątek, zawsze 20.
No chyba, że coś wcześniej poinformujemy was, że na przykład coś tam się dzieje.
No to Facebooki.
No.
No. Dobra, w takim razie to wszystko z naszej strony dzisiaj i ogólnie wszystko z naszej strony w odcinkach z serwera. Widzimy się na live'ach i trzymajcie się i do kiedyś, do czegoś tam i w ogóle.
Do najbliższego live'a.
No i do najbliższego <laughs> live'a.
Naroska.
Najcia, kurde, najcia, najciak.
Najciek.
Pa, pa.
<laughs> Cześć.